Przed mną znajduje się VIVO V trzydzieści. Dzisiaj chcę pokazać, jak możesz zmienić styl czcionki. Zacznij od otwarcia ustawień i przejścia do wyświetlania i jasności. Następnie wybierz styl czcionki i kliknij na jedną z tych czcionek systemowych, aby nacisnąć Zastosuj. Wybrać najlepszą dla siebie, ale jeśli chcesz spróbować czegoś bardziej interesującego, kliknij Pobierz więcej na dole i wybierz jedną z tych czcionek. Kiedy znajdziesz idealną czcionkę, kliknij Pobierz, naciśnij Zastosuj i poczekaj. Następnie zamknij aplikację i ustawienia. Jak widać, po tym styl mojej czcionki znów się zmienił. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, skomentuj, zasubskrybuj. Cześć!